Cześć, nazywam się Nina Bartosiewicz i jestem doradczynią podatkową. W tym wideo opowiem Ci, czemu nie powinieneś wybierać podatku liniowego jako sposobu opodatkowania działalności gospodarczej w 2025 roku, albo czemu przynajmniej powinieneś się nad tym zastanowić, jeśli teraz uważasz, że to dobry sposób. Zanim zajmiemy się tym, czemu nie wybierać podatku liniowego albo czemu nie możesz wybrać podatku liniowego, szybkie przypomnienie. Podatek liniowy to jest 19% podatku, nieważne ile zarobisz, i opodatkowujesz dochód, to znaczy, że przychód pomniejszasz o koszty i koszty w tym sposobie opodatkowania są uwzględniane. Niestety przy podatku liniowym martwimy się o daninę solidarnościową, bo gdybyśmy zarobili powyżej 1 000 000 złotych w skali roku, to od tej nadwyżki zapłacimy jeszcze 4% daniny solidarnościowej. W podatku liniowym nie ma kwoty wolnej od podatku, to znaczy, że potencjalnie od pierwszej zarobionej złotówki płacimy już podatek liniowy. No i dochody opodatkowane podatkiem liniowym nie łączą się z dochodami opodatkowanymi skalą, czyli jeżeli pobocznie do działalności gospodarczej masz jeszcze na przykład umowę o pracę i martwisz się, czy nie przekroczysz drugiego progu skali podatkowej, to przynajmniej nie musisz się martwić o te dochody z działalności, no bo po prostu to, co opodatkowane liniowym, nie łączy się z tym, co opodatkowane skalą, więc po prostu nie podwyższy Ci dochodu, kiedy martwisz się o ten drugi próg skali podatkowej. Wybór podatku liniowego niestety wyłącza wspólne rozliczenie z małżonkiem albo jako osoba samotnie wychowująca i podatku liniowego nie wybierze też były pracownik. On musi odczekać przynajmniej rok podatkowy, zanim wybierze podatek liniowy, jeśli świadczy usługi na rzecz byłego pracodawcy, no i są to usługi tożsame, odpowiadające tym rzeczom, czynnościom, które wykonywał w ramach umowy o pracę. Jeśli myślimy o podatku liniowym, to myślimy też o składce zdrowotnej, która w tym wypadku wynosi 4,9% podstawy, a jest nią dochód. Czyli jeżeli myślimy o liniowym podatku i myślimy o 19%, to zawsze dodajemy do tego jeszcze 4,9% składki zdrowotnej i tak naprawdę te niecałe 24% to będzie tu nasze obciążenie, o które się martwimy. Kiedy zatem nie wybierać podatku liniowego? No jeżeli myślisz, że przekroczysz drugi próg skali podatkowej, ale to będzie nieznaczne przekroczenie. I nieznaczne to mam na myśli paręset złotych, parę tysięcy złotych czasem, dlatego że samo przekroczenie drugiego progu podatkowego nie powoduje, że zaczynasz płacić 32% od pierwszej złotówki, ale tylko od nadwyżki. I teraz na przykładzie pokazuję Ci, jak takie nieznaczne przekroczenie na przykład o 5000 złotych nie musi z automatu powodować, że skala podatkowa była mniej korzystnym sposobem opodatkowania. Załóżmy, że zarobiłeś 125 tysięcy złotych w skali roku, pomijam składki społeczne, żeby łatwiej nam się liczyło, i przy skali podatkowej Twój podatek wyniesie 12 400 złotych versus przy liniowym prawie 24 tysiące. Oczywiście przy skali podatkowej mamy wyższą składkę zdrowotną, bo ona wynosi 9% dochodu, czyli to będzie trochę ponad 11 tysięcy, a przy liniowym to jest 4,9, czyli trochę ponad 6 tysięcy. Mimo tego po zsumowaniu okazuje się, że przy skali podatkowej, przy tym dochodzie zapłacisz 23 650 zł podatku i składek, a przy liniowym prawie 30 tysięcy.
Kiedy jeszcze nie wybierać podatku liniowego? Jeśli zakładasz, że będziesz mieć wysokie przychody, ale niskie koszty, dlatego że wtedy potencjalnie może Ci się bardziej opłacać ryczałt. I tutaj pokazuję Ci przykład, i to nie jest taki cukierkowy przykład, gdzie ryczałt wynosi na przykład 8,5%, ale już taki hardkorowy. Ryczałt wynosi 15%, ktoś na przykład wykonuje usługi reklamowe. No i w tym naszym przykładzie zarobił 450 tysięcy złotych, a koszty wynosiły 50. Przy liniowym podatek wyniesie 76 tysięcy, przy ryczałcie tutaj nie uwzględniamy kosztów, bo tak jak powiedziałam, ryczałt no niestety nie pozwala na uwzględnienie kosztów, tu się opodatkowuje przychód, no to ten ryczałt wyniesie 67 500 złotych. Mimo tego, że nie można uwzględnić kosztów, to już sam podatek jest niższy versus podatek liniowy. No i składka zdrowotna, na niej też okazuje się, że ryczałtowiec wyszedł lepiej, no bo podatek liniowy to jest 19 600 zł składki zdrowotnej przy tych parametrach, a przy ryczałcie tam składka zdrowotna jest zryczałtowana w pewnym sensie, to znaczy, że w zależności od tego, w którym progu przychodowym jesteście, płacicie co miesiąc jedną stawkę. Stąd jest 12 tysięcy razy mniej więcej 1350 zł, bo tyle mniej więcej wyniesie w 2025 roku. No i okazuje się, że ten ryczałtowiec zapłaci trochę ponad 16 tysięcy, a liniowiec zapłaci prawie 20 tysięcy składki zdrowotnej. Sumujemy wszystko, no i okazuje się, że ryczałtowiec łączne obciążenia 83 700, a liniowiec 95 600. Podatek liniowy może też nie być najlepszym sposobem opodatkowania, jeżeli teoretycznie masz wysokie koszty, one stanowią dość istotny procent Twoich przychodów, ale jeżeli zastanowiłbyś się nad ryczałtem, to okazałoby się, że stawka ryczałtu będzie dość niska. Ja tutaj przedstawiam przykład, gdzie stawka ryczałtu wynosi 3%, bo na przykład jest to osoba, która handluje towarami. Oczywiście jak spojrzycie, przychód 3,5 miliona złotych, koszty 2 miliony 300, czyli dość wysoko, ale mimo tego, że w ryczałcie nie uwzględnia się kosztów, to taka niska stawka podatku może zrekompensować brak tych kosztów i spójrzcie na podatek. Liniowiec zapłaciłby 236 tysięcy złotych podatku, a ryczałtowiec, mimo że nie uwzględnia kosztów, zapłaciłby tylko 105 tysięcy złotych podatku. Dodatkowo spójrzcie jeszcze na składkę zdrowotną, gdzie ten ryczałtowiec wygrywa nad liniowym, dlatego że zapłaci około 16 tysięcy złotych, a liniowiec zapłaciłby prawie 59 tysięcy. Więc jak to sobie zsumujemy, to liniowiec zapłaciłby około 300 tysięcy złotych podatku i składek, natomiast ryczałtowiec, korzystając z tej niskiej stawki podatku i zryczałtowanych składek zdrowotnych, zapłaciłby niewiele ponad 120 tysięcy złotych. Inna sytuacja, kiedy nie wybierzesz ryczałtu, ale nie dlatego, że Ci się to nie opłaca, ale po prostu przepisy stoją na drodze ku Twojemu szczęściu, to jest sytuacja, kiedy pracujesz na rzecz aktualnego albo byłego pracodawcy i wykonujesz czynności odpowiadające czynnościom wykonywanym w ramach umowy o pracę. Jeżeli pracujesz na rzecz aktualnego pracodawcy, to po prostu w tym roku podatkowym liniowego nie wybierzesz. Natomiast jeżeli pracujesz na rzecz byłego pracodawcy, To liniowy możesz wybrać dopiero po upływie roku podatkowego, przy czym podkreślam roku podatkowego. On jest inaczej liczony niż kalendarzowy i pokazuję to na przykładzie. Pracownik, który zakończył umowę o pracę w grudniu 2024 roku i wystartował ze swoją działalnością gospodarczą, załóżmy, że też jeszcze w 2024 roku, będzie świadczył usługi odpowiadające temu, co robił na umowie o pracę na rzecz byłego pracodawcy. Czyli on w tym 2024 jeszcze podatku liniowego nie może wybrać, ale już w 2025 jak najbardziej. Kolejna sytuacja, kiedy lepiej nie wybierać podatku liniowego, to taka, kiedy liczysz, że Twój dochód przekroczy drugi próg skali podatkowej, ale to nie będzie istotne przekroczenie i dodatkowo możesz rozliczyć się wspólnie z małżonkiem albo jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Te dwa sposoby rozliczenia mogą spowodować, że po prostu w pewnym sensie zniwelują Twoje przekroczenie drugiego progu podatkowego i na przykład zwrot z podatku po złożeniu zeznania podatkowego. Kiedy jeszcze nie wybierzesz podatku liniowego? Na przykład prowadzisz spółkę cywilną albo jawną i Tobie wprawdzie po obliczeniach okazuje się, że opłacałby się podatek liniowy, ale Twojemu wspólnikowi ryczałt. I po prostu musicie się zdecydować, co wybieracie. Nie może istnieć sytuacja, że w ramach jednej spółki Ty jesteś na ryczałcie, a Twój wspólnik na liniowym albo skali, albo odwrotnie. Po prostu musicie zadecydować i wybrać wspólnie. Albo jesteście na podatku liniowym, ewentualnie skali, tutaj możecie miksować, albo jesteście na ryczałcie i po prostu nie da się wtedy przy ryczałcie dołączyć kolejnego wspólnika na podatku liniowym albo skali. Jeśli podobało Ci się to wideo, subskrybuj mój kanał i poleć go innym. Zapraszam Cię też na moją stronę internetową www.ninabartosiewicz.pl, gdzie w sekcji blog znajdziesz ciekawe wpisy dotyczące opodatkowania przedsiębiorców. Jeśli jesteś zainteresowany nowościami podatkowymi, to dodaj mnie do swojej sieci kontaktów na LinkedInie. Co tydzień publikuję prasówkę z najnowszych zmian podatkowych. Zapraszam.